Wycieczka do lasu. Pod niebem zielonym ukrytego lasu rower prowadzę przegniły i kasztany rtęciowe toczę uważnym spojrzeniem. Mimowolne ruchy gałęzi, przypadkowe grobki w tle poranka, przedmioty w poszyciu. Linia dźwięku napina się niespiesznie. Ból i pomarańczowa obawa trwonią dzień. Fletnia z koron i wyższych pięter drzewostanu kołysze się na granicy słyszenia. Woda u stóp brunatnieje w szlam. Zatrzymuję rower i spoglądam w jasny horyzont. Nie ma tam niczego, czego bym nie znał. Skupienie drogi, perliste grudy, kolorowe ptactwo o długich dziobach niemoty, białawy nalot niemożności, szmery w granatowym tle. Najważniejsze to nie zatrzymywać się, zapisać oddech i formę wzgórz, skroplić się w wędrówce przezroczystego lasu, peregrynować.